Cześć, dzień dobry, witam serdecznie w nowym tygodniu. Poniedziałek, 20 dzień września. Zapraszam na przegląd techniczny, poranny przegląd techniczny. Mamy kwadrans po godzinie 8 i zaczynamy sobie od euro USD. Interwał 4-godzinowy, więc na początek może pomierzymy sobie ten cały swing wzrostowy, który tutaj wystartował od 20 sierpnia i te wzrosty tutaj nam potrwały do 3 września, a więc sam początek września mamy zwrot notowań, amerykański dolar zaczyna zyskiwać i te spadki na euro USD i w związku z czym umacnianie się amerykańskiej waluty przyspiesza, a więc wracamy do pomiaru tego swingu wzrostowego, szukamy stref popytowych i taka strefa popytowa w zasadzie jest teraz testowana już na głównej parze walutowej. Chodzi o ten poziom cenowy 1,1714. Tak naprawdę możemy sobie tutaj układ harmoniczny też wyznaczyć z punktem B na wysokości mierzenia 50%. Mamy największą korektę wzrostową w takim przypadku. Fala CD nie jest zbyt rozległa, ale jak najbardziej wpisuje się tutaj w założenia struktury X, A, B, C, D i tego potencjalnego układu harmonicznego. W tym przypadku mamy tutaj układ Leonarda 1,1714, punkt D na wysokości 78,6 FIBO, swing wzrostowy, na którym rozkładamy siatkę i teraz obserwujemy poziom cenowy 1,1714, 1,1715 jako potencjalną strefę popytową. Spoglądamy, jak tutaj te formacje świecowe będą kształtowały się w tym obszarze. <clears throat> Jeśli weźmiemy sobie godzinówki, nie wygląda to najgorzej. Widać, że pierwszy popyt się pojawia. Na 4-godzinówce świeca z sesji azjatyckiej od 4 do 8. Świeca od 4 do 8 zostawił tutaj wyraźny dolny cień, a więc fajny popyt potwierdzony. Natomiast myślę, że jeżeli tutaj chcemy bazować na formacjach 4-godzinowych, to warto poczekać do zamknięcia tej świecy obecnej od 8 do 12. Zdecydowanie bardziej wiarygodny time frame to będzie z uwagi tutaj na wejście na rynek kapitału z Europy, tak, rozpoczęcie sesji europejskiej, gdzie mamy zdecydowanie lepszą wiarygodność, jeśli chodzi o handel głównej pary walutowej. Wiadomo, mamy tutaj euro przede wszystkim dlatego. Sesja azjatycka zazwyczaj na euro USD nie jest jakaś super wiążąca. Warto poczekać na europejską lub amerykańską, jeżeli chcemy interpretować sygnały już świecowe, czy nawet sygnały do rozgrywania konkretnych poziomów, a więc obiektywnie teraz czekam na zamknięcie tej 4-godzinówki na godzinę 12 i wtedy gdzieś będę podejmował decyzję, jeżeli chodzi o rozegranie tej strefy.
<clears throat> Przechodzimy dalej, przechodzimy do DAX-a. Mocne spadki na sesji piątkowej. Możemy sobie przedłużyć górne ograniczenie, chociaż na razie jesteśmy dosyć daleko od tych rejonów tego górnego ograniczenia, jak i strefy oporu, która fajnie zadziałała po raz drugi, tak naprawdę to jest 13 i 17 również, a więc strefa oporu, która w poniedziałek powstrzymała wzrosty na DAX-ie i na zakończenie tygodnia w piątek również mieliśmy taki schemat. Na razie jeszcze czekamy jeszcze na otwarcie rynków kasowych w Europie. Natomiast notowania ponownie nam zeszły w okolice tej strefy popytowej opartej na 61,8 bodajże, jak tak patrzę. Dokładnie 61,8 strefa popytowa, strefa wsparcia na DAX-ie, która tutaj jeszcze w pełni nie została zaksięgowana. Ten dołek z 9 września i ten dołek z 17 z sesji piątkowej w zasadzie są w punkt wyznaczone 15 455, natomiast precyzyjna strefa popytowa to jest 15 400 420, więc tak naprawdę mamy tutaj jeszcze 35 punktów przestrzeni do spadków. Jeżeli otworzymy się powyżej poziomu popytowego, to ten poziom stanowił będzie dosyć silne wsparcie aktualnie na DAX-ie 61,8 FIBO z tego swingu wzrostowego 19 lipiec, 13 sierpień, a więc tak to wygląda na DAX-ie na tą chwilę, jeśli chodzi o takie ujęcie średnioterminowe tak naprawdę. Strefa popytowa, strefa podażowa, jeszcze górne ograniczenie w dalszym ciągu aktualizowane. Natomiast najbardziej na teraz oczywiście ten poziom wsparcia. Podobnie jak na euro USD, tak i na GBP USD spadki są kontynuowane. Amerykański dolar bardzo mocny na początku tygodnia. I tutaj oczywiście wracamy do mierzenia również swingu wzrostowego, tak jak w przypadku ETK, tak i tutaj to jest 20 sierpnia do 14 września w takim przypadku, czyli w ubiegły tydzień to jest sesja wtorkowa. Fala wzrostowa, na której się opieramy. Startowaliśmy, to jest 1.3600 do 1.3910, 1.3913. I teraz te spadki, które obserwujemy, 38,2, nie było reakcji, a w zasadzie była jedna, powiedzmy, była reakcja na połowę, powiedzmy, tego lokalnego swingu spadkowego. Można było coś tutaj spróbować zagrać.
50 raczej wybita bez reakcji, 61,8 wybite bez reakcji. I tutaj chciałem poszukać jeszcze dodatkowego potwierdzenia, jeżeli chodzi o zewnętrzne mierzenia. W tym celu pomierzymy sobie tutaj tą ostatnią falę wzrostową, czyli taką lokalną, typowe POW lokalne. I szukając potwierdzenia dla głębokich mierzeń wewnętrznych, otrzymujemy tutaj potwierdzenie dla 78,6. 78,6 wewnętrzne mierzenie z szerokiej fali wzrostowej pokrywa nam tutaj się z zewnętrznym 127,2 z lokalnej fali wzrostowej, z ostatniej lokalnej fali wzrostowej. Zaraz ten poziom cenowy jeszcze odczytamy sobie dokładnie. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o aktualny target spadkowy na kablu. 1,36 65, 1,36 70, 1,36 70 tak naprawdę możemy się oprzeć o ten poziom cenowy i oczywiście z jakąś tam dozą plus minus 5 pipsów, w zasadzie bardziej minus, tak? Liczę bardziej, że jeżeli poziom zostanie zaksięgowany, to będzie to w punkt lub z drobnym naruszeniem. Raczej ciężko wejść, jeżeli zabraknie nam do zaksięgowania. Raczej czekamy bardziej na naruszenie strefy niż wchodzimy w ciemno wcześniej. Także 1,3670 aktualna strefa popytowa na kablu. <clears throat> USD JPY, 4-godzinówka. Silne odreagowanie na ujku ponownie ze strefy popytowej 109, 109,10. Podobnie jak 16-17 sierpnia. Ten poziom zaksięgowany i szybka tutaj kontra w górę. Tak i tutaj w ubiegłym tygodniu sesja środowa i później już sesja też czwartkowa. Pojawiają się wtedy silne reakcje i ujek mocno, mocno wybija nam w górę. Mamy tutaj taki poziom na wysokości 78,6, 110, 15, natomiast mieliśmy tutaj jeden test, drugi test, chociaż tak naprawdę poziom ten współczynnik nam tutaj się wyznaczył dopiero w momencie wyznaczenia też tego dołka i to ten wierzchołek z sesji piątkowej był tak naprawdę pierwszym podejściem, jeśli odnosimy się do współczynnika 78,6 i myślę, że możemy go jeszcze pozostawić pomimo dwóch wcześniejszych testów. <clears throat> Raczej te dwa wcześniejsze testy uznałbym, że stanowią one fajne potwierdzenie, że ten poziom powinien być broniony właśnie 110,15. A jeszcze jeśli chodzi o lokalne wsparcie obecnie, może na chwilę sobie tę siatkę jeszcze usunę, żeby było bardziej czytelnie. Jeśli chodzi o lokalne wsparcia, jeżeli korekta będzie generowana 38,2, Natomiast jeszcze podkreśliłbym poziom cenowy współczynnika 61,8. Fajnie tutaj wygląda ta biegunowość, gdzie strefa stanowiła wcześniej wyraźny opór, wybicie, dynamiczne wybicie górą i przy ewentualnym powrocie 109,45 bardzo fajny, silny, lokalny opór. Na wysokości 38,2 podchodziłbym zdecydowanie bezpieczniej. Widać, że strefa też stanowiła pewnego rodzaju znaczenie w ostatnich godzinach czy na ostatnich sesjach. Natomiast dużo lepiej wygląda ten poziom cenowy 109,45 na wysokości 61,8, a więc 109,45 lokalne wsparcie tak naprawdę, chociaż widzimy, że do tego wsparcia pozostajemy w nieco większej odległości niż do oporu, ale 109,45 fajny poziom wsparcia tutaj wyznaczony na tym lokalnym swingu wzrostowym. Cały czas aktualny poziom podażowy, poziom oporu 110,15, wyznaczony z głębokiego mierzenia wewnętrznego 786, plus te dwa silne potwierdzenia na sesji z 13 i 14, a więc z poniedziałku i wtorku w ubiegłym tygodniu.